Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Dziś będzie taki luźny i przyjemny tag i będzie to tag wspomnienia studniówkowe. Dla mnie moja studniówka była tak mega przeżyciem, że po prostu uznałam, że muszę <laughs> nagrać ten tag i no, może będzie nawet śmiesznie, zobaczymy. Pytanie pierwsze, gdzie i kiedy odbyła się Twoja studniówka? No i tak, wydaje mi się, że moja studniówka odbyła się 5 lutego 2011 roku, czyli to było już 5 lat temu, a wydaje mi się, że to było dopiero co. I to było w zajezdni Gościniec w Wólce Lubelskiej, czyli tak troszeczkę za Lublinem. Pytanie numer 2, w co byłaś ubrana? No i wiecie, to jest po prostu <laughs> dobre pytanie, bo ja miałam swój taki zamysł, swoją wizję i wizja była całkiem fajna, z tym, że no, efekt był troszeczkę inny niż moje oczekiwania. Nadal uważam, że pomysł był dobry, tylko wykonanie nie najlepsze. I chodziło przede wszystkim o moją sukienkę, bo ja miałam taką wizję, wiecie, taka burleska i w ogóle dita von Teese i te sprawy. No i ja chciałam mieć taką złotą sukienkę, miałam ociekać złotem, było wszystko pięknie zaplanowane, to miała być spódnica i gorset. Gorset miał być taki jak prawdziwy gorset, taki mocno wcięty, jak kiedyś były takie stare. No a krawcowa, no aha, właśnie, bo jeszcze nie powiedziałam, ja miałam sukienkę szytą na zamówienie i ja miałam swój pomysł, ale krawcowa miała trochę inny pomysł i to się nie zgrało. No i w ostateczności moja sukienka była beżowa, a nie złota i nie miałam takiego gorsetu mocno wciętego, tylko taki dopasowany, normalnie tak wyglądałam trochę jak taka marna panna młoda. <laughs> Materiały były bardzo ładne, super jakościowo, ale no to nie było to złoto, one były takie beżowe z jakąś złotą nitką, a spódnica miała być taka lejąca się, ładniutka, taka zwiewna, a była bardzo sztywna, to były takie trzy falbany, z tyłu trochę dłuższa, z przodu krótsza. W ogóle nie mam tych rzeczy, żeby Wam pokazać, bo wszystko zostało w Lublinie, ale gdzieś Wam wstawię zdjęcia, żebyście mogli zobaczyć, jak to <laughs> wyglądało. No i wiecie, z jednej strony jestem niezadowolona z tej sukienki, no bo ona była ładna, ale to miała być taka wow, no po prostu najlepsza kieca na imprezie, <laughs> a wyszła taka sobie. Trochę się może cieszę, że ten gorset nie był taki, jak ja chciałam, bo na ostatni Halloween zamówiłam sobie taki gorset, taki mocno wcięty i w nim średnio się oddycha i w ogóle <laughs> średnio się porusza, w ogóle o siedzeniu nie ma mowy, tak zawsze siadam taka sztywniara. No ale na Halloween było ok, tak na powiedzmy 2 godziny imprezkę, ale na studniówce, Jezu, nic bym nie zjadła, nie napiła się, oddychać by mi było ciężko, w ogóle marna zabawa, więc może i lepiej. Do tej mojej takiej burleskowej wizji chciałam mieć rękawiczki, no i miałam, z tym, że nie wiem dlaczego te rękawiczki były w groszki. Miałam takie Wiecie, ładne, koronkowe, tutaj taka falbanka, ale one były w groszki. Nie wiem, skąd one mi się wzięły, gorset był w jakieś listki, <laughs> rękawiczki w groszki, wszystko po prostu z innej parady. I buty miałam czarne, skórzane, na platformie wysokie, były bardzo wysokie, ale że jestem z metra cięta, no to ja chciałam mieć jak najwyższe buty, tylko było możliwe. Więc one mi w ogóle nie przeszkadzały, nie obcierały mnie, ja za dużo też nie tańczyłam, więc wysokość obcasa w ogóle mi nie przeszkadzała. Do tego mojego zestawu miałam jeszcze na takiej czarnej tasiemce półprzezroczystej powieszoną kamę. To była broszka, ale ja ją sobie zawiesiłam na szyję i miałam woalkę we włosach. Tak, miałam tak bardzo w ogóle nieudolnie tą woalkę wpiętą, bo zapomniałam jej zabrać do fryzjera, więc musiałam to jakoś tak sama sobie wpinać w domu i wyszło mi to tak raczej średnio na jeża. Bo ona była tutaj tak powywijana jakaś, tak z przodu miałam w ogóle taki hełm tą woalką i tu jeszcze miałam takiego jakiś kwiatek, z tego wychodziły jakieś pióra, strusie, w ogóle takie cuda na kiju. No na szczęście nic już nie kombinowałam z rajstopami, miałam zwykłe cieliste pończochy i czerwoną podwiązkę. No i niespecjalnie byłam zadowolona z tej kreacji mojej, szczególnie, że była strasznie, strasznie droga. Teraz bym tego w ogóle nie powtórzyła, to w ogóle było jakiejś zaprzyjaźnionej krawcowej, powiedzmy. I ona za tą sukienkę chciała wziąć 1400, a że tak po znajomości wzięła tylko 1000, bo materiały były bardzo drogie. No ale w tym momencie chyba poszłabym kupić sobie sukienkę jakąś w sklepie, bo jest tyle jakichś fajnych możliwości, że to w ogóle no nie było warte tej ceny. Buty kupiłam za 400 zł w Prima Modzie, więc tutaj no wydałabym teraz też tyle na buty. Torebka to była taka maleńka kopertówka, ja ją po prostu pożyczyłam od mojej siostry, chodziło o to, że miała gdzie wsadzić telefon, jakieś chusteczki, inne pierdoły, nie wiem, szminkę czy coś. No i tyle w sumie. Pytanie numer 3. Jaki miałaś makijaż i fryzurę? Jeśli chodzi o makijaż, to mój partner uparł się, że jego jakaś znajoma mnie umaluje, ona była wizażystką. No i wszystko fajnie, pomysł był całkiem miły i w ogóle, ale ja miałam takie swoje wytyczne, że to musi być ciemny makijaż oka i muszą być sztuczne rzęsy. Chciałam mieć takie, wiecie, teatralny, taki wachlarz, pięknie i w ogóle. Koniec końców ten makijaż tak nie wyglądał. Ona mi bardzo ładnie zrobiła twarz, tak no super profesjonalnie, naprawdę mega to było wykonane. Ale jeżeli chodzi o oko, ja patrzę pierwszy raz w lustro, a ja mam po prostu beżowe oko, jakieś takie błyszczące troszeczkę. No nie wiem, może się upatrzyłam na tą sukienkę, że ona jest taka jasna i mi chciała zrobić jasne, ale jak ja mówię, że chcę mieć ciemne oko, to znaczy, że chcę mieć ciemne oko, a nie jasne oko. No mówię, że nie, ono ma być ciemniejsze, dołożyła mi trochę ciemniejszego tak w zewnętrznym kąciku, mówię, że dalej jest za jasne, ja chciałam mieć po prostu takie naprawdę usmolone oczy, takie smoky eyes, bo ja wtedy nie potrafiłam czegoś takiego zrobić. No i tak mi dokładała tego ciemnego, dokładała, no i okej, wyszło ładnie to oko, ale nie było takie, jak sobie wymyśliłam.
No i w ogóle to, co mnie najbardziej zdenerwowało, to to, że ona w ogóle nie miała sztucznych rzęs, powiedziała, że mi ich nie przyklei. No i byłam strasznie zdenerwowana, no bo no to było już w dzień studniówki. No i skoro ja mówię wcześniej, że chcę mieć koniecznie sztuczne rzęsy, no to liczę, że je jednak będę miała. Ja jestem za tym, żeby ustalić to wcześniej, jak to ma wszystko wyglądać i jakbym wiedziała, że ona mi nie przyklei tych rzęs, to albo bym się pewnie sama umalowała, albo sobie sama kupiła sztuczne rzęsy i spróbowała dokleić, albo umówiłabym się z kimś innym. A jeżeli chodzi o fryzurę, no to to był chyba najładniejszy element mojej kreacji i jedyny, który był taki, jak sobie wymyśliłam. Popielaty miałam kolor włosów i miałam takiego dużego koka. Ja tak strasznie chciałam mieć tutaj tak do góry, wysoko, taki wiecie, żeby mi to wszystko pasowało. No i fryzura była naprawdę fajna. Ja się czesałam w salonie fryzjerskim Alina na Fabrycznej w Lublinie. No i faktycznie tam fryzjerka no, zrozumiała, o co mi chodzi i wyszło fajnie. Pytanie numer 4. Twój studniówkowy partner. No tutaj miałam też sprawę trochę ułatwioną, bo wtedy po prostu miałam takiego chłopaka na stałe, więc zaprosiłam swojego chłopaka, a w zasadzie nie musiałam go zapraszać, bo on chodził ze mną do klasy, więc tak siebie wzajemnie zaprosiliśmy. Więc nie musiałam się zastanawiać, z kim się będę dobrze bawić, czy tam ktoś ze mną pójdzie, czy nie pójdzie, zgodzi się, czy nie, no bo po prostu poszłam swoim facetem. Pytanie numer 5. Czy było to dla Ciebie ważne wydarzenie? Boże, dla mnie to było tak ważne wydarzenie, robiłam taką srakę, jeżeli chodzi o każdą rzecz. W ogóle jeżeli chodzi o moją klasę, no to ja byłam jakby odpowiedzialna za organizację tej studniówki. No nie było to nie wiadomo co, bo u mnie studniówka była połączona liceum profilowanego, czyli mojego, i tam były aż dwie klasy po około 20 osób. I było z technikum u mnie w szkole. I tam chyba też były dwie czy trzy klasy, coś takiego. Ja w ogóle strasznie tak chodziłam, chciałam, żeby to był taki nasz super ekstra bal, ale no niestety jest demokracja i musiałam trochę brać pod uwagę głosy innych, więc to nie była moja wymarzona impreza. Sala była owszem ta, którą ja chciałam na tamte czasy i była bardzo spoko, ale na przykład większość osób w mojej klasie chciało, żeby był DJ, z technikum chcieli, żeby grał jakiś zespół, w końcu wybrali ten zespół i do tego się średnio tańczyło, przynajmniej no zupełnie nie moje klimaty, więc ja tam raczej byłam przyklejona tyłkiem do krzesła. No ale ja to tak po prostu przeżywałam i ten strój chciałam, żeby był idealny i ciągnęłam tego swojego partnera na lekcję tańca, a on nie chciał, byłam z innym kolegą na lekcjach tańca i w ogóle takie różne cuda na kiju. Po prostu kłótni było tyle o tą studniówkę, przeżywania, płakania jakiegoś, nie wiem, i ja też się darłam na tego biednego chłopaka i teraz aż mi go szkoda, po prostu Jezu, że on wytrzymał te wszystkie studniówkowe przejścia, masakra. I ja w ogóle, Jezu, ja się obrażałam, że poszedł wybrać sobie sam garnitur, albo byłam wkurzona właśnie na tą swoją klasę, że coś tam. W ogóle zapraszałam też wszystkich nauczycieli, ale to mi się podobało. <laughs> O Jezu, i my jeszcze chcieliśmy zorganizować jakiś czołówkę. O, czołówka, to się nazywa czołówka. Chcieliśmy nagrać czołówkę. Ja i ten mój chłopak organizowaliśmy, żeby to było może w Teatrze Osterwy w Lublinie i no i to byłoby super fajne, a koniec końców nie zrobiliśmy tej czołówki. W ogóle film był <laughs> beznadziejny. Chyba raz go oglądałam i więcej raczej tego nie zrobię. Nie wiem, dlaczego ja byłam odpowiedzialna za tą studniówkę u mnie w klasie, bo ja nie byłam ani gospodarzem, ani zastępcą gospodarza. A była taka w ogóle sytuacja, że sobie naruszyłam kręgosłup wtedy na trampolinie, w ogóle tak, brawo ja. I musiałam chodzić do lekarza na jakieś rehabilitacje, nie miałam jak zająć się tą studniówką. Poprosiłam koleżankę, która jakby powinna być bardziej za to odpowiedzialna. Ona się jeszcze obraziła, że dlaczego ona ma się tym zajmować. Także u mnie były takie historie z tą studniówką, o Jezu, to było takie niepotrzebne. Masakra. Także tak, to było dla mnie duże przeżycie, wiele stresów i przejść. Pytanie numer 6, to już będzie ostatnie. Twoje rady dla przyszłych studniówkowiczów. Moje rady, no wrzućcie na luz tą studniówką, bo ja nie wrzuciłam i to było bardzo niepotrzebne, wiele stresów i w ogóle jakichś kłótni. Dla dziewczyn, żeby miały buty na zmianę, bo no ja jestem niska, więc byłam przyzwyczajona do tych wysokich obcasów, nie musiałam ich zmieniać, ale widziałam, że dziewczyny tańczyły na bosaka i to tak wygląda już średnio elegancko. Inna taka rada, no to nie jest jakiś nie wiadomo jaki bal absolwentów czy cokolwiek. Nie ma co się spinać z tymi kreacjami. Teraz jest tyle po prostu opcji do wyboru w sklepach. Lepiej wydać trochę więcej na jakąś sukienkę w sklepie niż szyć sobie sukienkę na miarę, bo potem mogą być takie cyrki jak u mnie. No i no nie ma się co oszukiwać, na studniówkę zawsze jest alkohol. Na mojej studniówce nie było, z tego co ja pamiętam, żadnych tam obciachowych sytuacji, ale jak mi koleżanki opowiadały, co się działo na ich studniówkach, że kurczę, dziewczyny się zataczały, albo ktoś tam, nie wiem, uciekł z tej studniówki, jakieś takie dziwne były akcje, no to jest po prostu trochę też nieładnie przy nauczycielach, no to jest jednak impreza szkolna i trzeba trochę zachować ten fason. U mnie też były jakieś spiny, że dziewczyny się pozamieniały partnerami, że któraś tam zaczęła podrywać kolegę innej dziewczyny i takie tam jakieś różne były spiny z tego tytułu. Nie wiem, taka największa rada to jest tak naprawdę koniec już liceum, później zazwyczaj nie ma się kontaktu z tymi ludźmi, więc najważniejsze to bawić się razem, nie mieć żadnych tam spin, kłótni czy czegokolwiek, tylko naprawdę taka wspólna zabawa, bo no z doświadczenia wiem, że później się te drogi rozchodzą. Idzie każdy na studia, czy tam pracuje, nie ma czasu dla innych, ludzie się rozjeżdżają. No ja w tym momencie jestem w Warszawie, część została w Lublinie, inni są gdzieś tam. No i ten kontakt się trochę urywa. Ja tak naprawdę mam kontakt tylko z kilkoma osobami z mojej starej klasy z liceum. Bawcie się dobrze tak, żeby później miło wspominać tą waszą studniówkę i miło wspominać osoby, z którymi chodziliście do klasy, bo to jest jednak taka Takie fajne wspomnienie, miłe przeżycie. Ja koniec końców bardzo miło wspominam swoją studniówkę, ale na początku no to były małe dramaty, spięcia i to wszystko było niepotrzebne. No, tak więc moja studniówka już dawno za mną i zanim zaczęłam kręcić ten film, jakoś nie zdawałam sobie sprawy, że minęło już 5 lat. Jezu, 5 lat, już jestem taka stara. A jeśli jeszcze studniówki są przed Wami, to życzę Wam udanej zabawy, cudownych wspomnień. Ja się już z Wami żegnam, dziękuję Wam bardzo za uwagę i zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, obserwowania na Facebooku, Instagramie, Twitterze, Snapchacie i wszystkich innych social media, które Wam oczywiście podlinkuję w opisie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i do zobaczenia w następnym filmiku.